Czasem latam sobie tylko po to, by pomyśleć. Wiesz, w ciszy dać się myślom poukładać.
Myślą, że wielu? Dobra, no to ja wezmę antidotum, a ty no niczego nie dotykaj. Tyk, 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 tyk. Antidota. Dobra, lecimy. Latawiec? O nie.
Latawiec, w pytkę.
Co ty wyprawiasz?
Jestem już gotów na seks.
Czemu?
Bo po dobrych randkach zazwyczaj ma się seks.
<laughs> Sorka, sorka. Nic tutaj nie mówię, tylko obserwuję dalsze wydarzenia.
O, zamknij się, Frank. Musisz się z powrotem ubrać, bo to nie była żadna randka.
A.
Co proszę? Skoro to nie randka, czemu mnie do siebie zaprosiłaś?
No po antidotum!
O, ja myślałem, że to taki podryw.
Po co mi na ciebie podryw?
No nie wiem, to po co mnie zabierałaś? Taksówką byłoby szybciej, a ty to wiesz, wszyscy wiedzą.
Jezu, no wstawaj.